Wagwan, dzieciaczki, dzisiaj zadanie szóste z próbnego z dwa dwadzieścia sześć, które pisaliście parę godzin temu. Lecimy. Wiemy, co tu robić, nie muszę czytać. Pamiętajcie, zasady. Musimy użyć słowa z nawiasu. Możemy, nie możemy zmieniać jego formy, czyli musi zostać like oraz maksymalnie trzy wyrazy. Lecimy. Megan like something to eat. Czyli to jest pytanie. Czyli Megan, czy ty byś chciała coś do jedzenia? Megan odpowiada: no thanks, nie dzięki. Just a glass of water, please. Tylko szklanka wody, poproszę. Więc tutaj wiemy, że Megan o coś prosi. Megan się pyta drugiej osoby, czy chce coś do jedzenia. Ona odmawia, więc tutaj musi być tak. Jeśli chcemy kogoś grzecznie o coś zapytać albo coś zaproponować, po angielsku używamy konstrukcji would you, czy ty byś chciał lub chciała. E, W angielskim nie zmieniamy tego, czy to jest męska czy żeńska. Like obowiązuje do obu płci. Tak, tak. Więc tak będzie tutaj. Would you like? To jest forma uprzejma i idealna w dialogach. Teraz drugie. Excuse me, przepraszam. Tell, powiedzieć, me, what time, me, która godzina, the next train to Liverpool leaves. Następny pociąg do Liverpoolu wyjeżdża. I odpowiedź at eleven forty-five. W nawiasie mamy słowo tell. Kiedy chcemy kogoś grzecznie zapytać o informację po angielsku, używamy formy podobnej do tej, której wyżej, tylko troszkę inaczej. Could you tell me what time the next train leaves to Liverpool? Czy mógłbyś mi powiedzieć? To jest pytanie bezpośrednie, dlatego nie robimy tutaj inwersji typu does the train leave, tylko zostawiamy normalny szyk zdania. Rozumiemy, rozumiemy. Takie to było proste. Mam nadzieję, że Wam dobrze poszło na egzaminie. Wbijajcie do I- na I G w bio.